Czuć atmosferę tego miejsca. Ostatnia okazja, żeby się tutaj pojawić. Jakieś pozostałości po windach, ale już nią nie pojedziemy do góry, ale może spróbujemy wyjść tymi schodami. Witam Was w miejscowości Kupari na przedmieściach Dubrownika. Niegdyś luksusowy kurort, a w ostatnich latach raj dla urbexowiczów. Obecnie zaczyna przechodzić metamorfozę. Jest bardzo dużo planów inwestycyjnych w tej lokalizacji. To jest właściwie ostatni moment, żeby zobaczyć to Kupari w tej formie, jaką znamy z różnych vlogów urbexowych. Tutaj nagrywany był też film, który zdobył miliony wyświetleń autorstwa MrBeasta. On tu chyba spędził zresztą z tydzień w jednym z opuszczonych hoteli. Pierwotny plan był taki, żeby właśnie udać się bliżej Kupari. W tym momencie droga jest zamknięta ze względu na inwestycje, które się tam toczą.
Samo Kupari jest obecnie zamieszkałe na stałe przez około osiemset osób, ale zaraz przekonacie się, że jest to turystyczny diament. Na jego oszlifowanie trzeba będzie jeszcze nieco poczekać, ale mi zależało, by poczuć jego burzliwą przeszłość i dotknąć artefaktów historii.
Tu jest szlak, który standardowo jest oznaczony do panoramy Kupari, a jak się tam dostanę, to zobaczymy, w którą stronę się kierować do tych miejsc najbardziej interesujących. Jesteśmy już przy takim punkcie widokowym. Co ciekawe, mam wrażenie, że tu jest plaża. Ona jest chyba żwirkowa, aczkolwiek ten żwirek jest raczej dosyć mocno rozbity i e, wygląda jak piasek. Prezentuje się naprawdę całkiem fajnie. No i to też również pokazuje, jak duży jest potencjał tego miejsca. Już widać właśnie te opuszczone hotele. Tutaj wszędzie są znaki, że jest zakaz wejścia, ale myślę, że gdzieś spróbuję się dostać, no bo to jest naprawdę niepowtarzalna okazja. Jest takie powiedzenie: act confident and no one will question you. Więc to jest coś, co trzeba tutaj zrobić. Ja jakoś specjalnie nie planuję się ukrywać, ale myślę, że nikogo to nie zainteresuje, że sobie tutaj wszedłem, chociaż był znak zakazu. Zobaczymy, czy się uda nam dostać do jakiegoś konkretnego budynku, bo widzę, że z tym może być lekki problem, z tego względu, że zaczynają się tu prace budowlane, pomosty, wejścia są porozwalane.
I to może stanowić pewnego rodzaju wyzwanie, ale jakby nie ma co do tego wątpliwości, że jest to miejsce z mega dużym potencjałem. Zresztą jestem na kolejnym takim spociku za jednym z hoteli, które się tu mieściły. No i spójrzcie na ten widok.
Kupari było elitarnym kurortem wypoczynkowym dla jugosłowiańskiej Armii Ludowej i jugosłowiańskich elit politycznych. Podczas wojny o niepodległość Chorwacji zostało zbombardowane przez armię jugosłowiańską. Był to ruch taktyczny doprowadzający do zniszczeń infrastrukturalnych, ale na szczęście obyło się bez ofiar śmiertelnych.
Tak naprawdę zastanawiam się, czy nie było lepszym pomysłem pójście właśnie wzdłuż bulwaru, bo nie widzę tutaj drogi, którą mógłbym użyć do zejścia. Teraz zszedłem na tego typu drogę, ale nie wiem, czy ona mnie jakkolwiek przybliża do tych najbardziej interesujących punktów, chociaż widzę, że idzie trochę w dół, więc jest na to szansa. Jak widzicie, na pewno tutaj przydadzą się jakieś solidniejsze buty, to znaczy przynajmniej buty wiązane, a nie klapki, jak byście chcieli przyjść prosto z plaży, bo naprawdę ciężko się tędy idzie. Trafiłem na taki cmentarz bardzo dobrze zadbany, raczej przynależ-, przynależący do pobliskiej miejscowości, nie mający nic wspólnego z tymi wydarzeniami, które miały miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku.
W końcu dotarłem do pierwszego z obiektów, który położony jest najbliżej głównej drogi. Oczywiście nie dało się przejść obok niego obojętnie, ale miałem też świadomość, że nie jest to danie główne. Otwarcie przyznaję, przeszła mnie wtedy myśl, że eksploracja zaraz dobiegnie końca. Wcześniej przyjechałem tutaj autem i dostałem wyraźny sygnał, że droga jest zamknięta i muszę zawrócić.
No i tutaj generalnie była droga, która prowadziła do, która prowadziła do tych hoteli nadmorskich i w tym momencie jest ona całkowicie zablokowana, jest tam ochroniarz. Kurczę, może coś się da z tym zrobić, bo dosłownie te budynki są stąd jakieś pięćset metrów, tak mi się przynajmniej wydaje. Minąłem budkę tego ochroniarza, mam wrażenie, że on w sumie tam siedzi, ale ma na wszystko wywalone. Przynajmniej w tej części, jak już widzicie, zaczyna się koniec urbexowego raju, bo po prostu Ruszyły tutaj prace budowlane, więc ciężko się jest dostać do któregoś z tych budynków. W sensie nie wygląda, żeby tu były jakieś kamery. Chyba że ten ochroniarz rzeczywiście tam czegoś pilnuje. Ja myślę, że on pilnuje wyłącznie wjazdu, więc myślę, że gdzieś tam dalej spróbuję się tutaj wemknąć.
Na ścieżce pomiędzy ogrodzeniami można było sporadycznie minąć turystów, jednak oprócz dwóch Amerykanek nie spotkałem kompletnie nikogo, kto postanowiłby wejść do środka. Cisza opuszczonych murów i szum morza potęgowały wrażenia.
Ja nie mam też takiego doświadczenia urbexowego. Tutaj ciężko jest sobie tego odmówić, bo jest to naprawdę wyjątkowa lokalizacja, albo powinienem już powiedzieć, że była. Nie no, to nie da się ukryć, że to cały czas robi wrażenie, nawet jeśli nie wszystko można dotknąć z takiego bliska, jak to było możliwe jeszcze jakiś czas temu. Ale jeśli ktoś lubi takie klimaty, to wydaje mi się, że cały czas warto tutaj przyjechać. Jest akurat po drodze na lotnisko, więc choćby w takim momencie można się tutaj na chwilę zatrzymać. Czuć atmosferę tego miejsca. Naprawdę wydaje się, że jest to ostatnia okazja, żeby się tutaj pojawić i zobaczyć to Kupari, które było takim hitem dla urbexowiczów. Zboczyłem z trasy, więc teraz tak powinienem raczej urbexowo podramatyzować. Trzeba mówić cicho, żeby nikt nie usłyszał. Ale chyba no, no one cares. Jak to potwierdziły mi przed chwilą jakieś dwie dziewczyny ze Stanów, które właśnie tutaj też się dostały. No i tutaj już czuć esencję tego miejsca. Naprawdę warto było tutaj przyjechać i to poczuć. O, jakieś pozostałości po windach, ale już nią nie pojedziemy do góry, ale może spróbujemy wyjść tymi schodami. Wydają się być całkiem nie najgorszym stanie. Bye!
Trzeba oczywiście patrzeć pod nogi, ale jak widzicie, jest całkiem nie najgorzej. Mam nadzieję, że nie uwalę jakoś szczególnie butów. Za jakieś dwie godziny, trzy godziny udaję się na lotnisko, więc <laughs> dobrze jakby wyglądały w miarę przyzwoicie. No i może sobie tutaj wejdziemy. Tu było wejście do apartamenciku, łazieneczki, płytki styl lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Wydaje się, że były dwa pokoje. Całkiem przestrzenne. No i balkonik z przyjemnym widokiem. Aczkolwiek zakładam, że te najwyższe, aczkolwiek te pokoje na najwyższych kondygnacjach no, były jeszcze bardziej uprzywilejowane i może się tam zaraz dostaniemy. Ale tak czy inaczej ja bym nie pogardził takim widokiem, jaki był tutaj. Pokoj wyglądała tak samo. Niektóre są dużo bardziej zdemolowane, tak jak na przykład ten. Liczyłem, że będzie tutaj może przejście do drugiej części budynku na końcu tego korytarza, ale nic takiego nie ma. Tutaj w tym pokoju był dużo gorszy widok na skały, no ale tak czy inaczej lokalizacyjnie, jak ktoś tutaj był, to nie mógł narzekać. Idę z tego budynku, spróbuję. Chciałbym dostać się do tych najwyższych kondygnacji, bo tam będzie zapewne najciekawszy widok, ale właśnie one nie są w tej części, więc spróbuję pójść kawałek dalej. Au, coś mnie zaczęło kuć kolano. Ojejku. Ale naprawdę mega doświadczenie. Nie wiem, czy iść tutaj prosto, czy tu będzie przejście, czy jako, jakoś inaczej. Tu wygląda też jakaś resztka, też raczej była jakaś toaleta. Może, nie wiem, toaleta dla personelu. Tu jest zamknięte.
Tu mamy wyjście. Okej, to jest to wyjście, które jest też wejściem, w którym wchodziłem. No i jest zupełnie... No i tutaj mamy, tutaj mamy kolejny budynek. To chyba mógł być w ogóle zupełnie już inny hotel. W trochę innym stylu wykonany. Tu, tu jest ta część, w której przed chwilą byłem. O, wydaje się, że one nie są ze sobą połączone, no i też właśnie te balkony są zupełnie inne. Tutaj byłoby świetnie dostać się na tą drugą kondygnację. Też jak stąd możecie już zobaczyć, no to tam właściwie tych hoteli jest jeszcze kilka, które zostały zniszczone. Jak to było przeszklone, to naprawdę musiało, to naprawdę musiało być miejsce niesamowicie efektowne. Nie wiem, czy tutaj powinienem się tak... Nie no, myślę, że nikomu nie będzie to robiło problemu, że sobie tutaj wychodzę i krążę po tym budynku, ale tak jak widzicie, tu już jest ta ogólnodostępna plaża i promenada. Akurat na niej jest trochę więcej osób, bo nią można sobie swobodnie chodzić. Ona nie jest w żaden sposób ograniczona jakimiś siatkami. Można normalnie do niej wejść. Tutaj ciekawe jest pewnie wyjście na plażę od razu z hotelu. Tu oczywiście też szyby windowe całkowicie zasypane. Nie wiem, czy coś widać. Dobra. Tutaj są schody. Wydają się być mega solidne, więc wbijam na górę. Solidne, ale do pierwszego piętra. Później były całkowicie rozwalone, więc spróbuję znaleźć jakieś inne. Układ pięter dosyć podobny. Jesteśmy trochę wyżej i tak szczerze mówiąc, tu by się już przydała jakaś latarka, jak wychodzimy na, e, jak wychodzimy po schodach. Fajny widok.
Sporo było tych pokoi. Zaraz sobie jakiś jeden zobaczymy. Wydaje mi się, że tutaj był ten standard dużo... Nie wiem, czy był dużo wyższy. Może był zbliżony. Te łazienki podobnej wielkości, w podobnym stylu. Tutaj jakieś jest sedes, ale generalnie <laughs> niewiele pozostałości, chociaż są jeszcze płytki. Tutaj ten pokój takiej wielkości, no i też z niego naprawdę przyjemny widoczek. No dzisiaj to byłoby naprawdę warty, warty gruby hajs, jakby ktoś tutaj mógł nocować. Więc to są te pokoje z najfajniejszym widokiem. No a tam w tle widzicie kolejny z tych charakterystycznych hoteli. W tamtym kierunku, który teraz pokazuję, jest właśnie Srebrno, do którego przybyłem. I tą drogę powrotną spróbuję właśnie zrobić e, wybrzeżem. Czy jakieś schody? Ciekawe, czy one są, czy one prowadzą do jakiegoś, nie wiem, na przykład na poddasze, na jakiś taras, który był na poddaszu. No, wyglądają trochę mniej solidnie, trochę mniej bezpieczne, ale jak tu jestem, to, to zajrzę. Właśnie widzicie tutaj, wcześniej też od tej strony teoretycznie można by dojść, chociaż jest już zagrodzone.
Wydaje mi się, że to jest najbardziej interesujący budynek z tych, do których można się teraz dostać. Szczególnie jeśli jesteście takimi świeżakami urbexowymi jak ja. Jesteśmy w troszkę innej części. To chyba była restauracja i kuchnia. Tutaj też jest jakiś kolejny taras albo po prostu dach. Jeszcze sobie stąd spojrzymy na górę. No naprawdę, w, w czasach swojej świetności to musiał być imponujący budynek. Bardzo mało miejsca poświęciłem historii Kupari. Nie czuję się też na tyle kompetentny, by mocniej zabierać głos na temat, na temat tego miejsca. Przede wszystkim chciałem dać update, jak w tym momencie wygląda sytuacja, jeśli chodzi o urbexowanie. No i tu nawet też nie wiem, dok- dokąd prowadzi to zejście. Świeżo, świeżo, yy, świeże deski, świeże balustrady drewniane, tak jakby przygotowane do dalszych robót. Tutaj, och, tutaj widać też tą skalę zniszczeń, odpadające elementy, odpadający sufit. No ale jak widać, czy można się domyślać, to ponad trzydzieści lat temu musiał być naprawdę bardzo dobry standard. Wbiję, bo akurat wyszedłem na tą ścieżkę taką, wyszedł, bo akurat wyszedłem koło samego budynku, gdzie, gdzie byłem tak mocno eksponowany. Wprawdzie nikt tutaj jakoś szczególnie się tym nie interesuje, no ale rzeczywiście chyba lepiej pozostać trochę na uboczu, jakby ktoś miał pomysł, żeby pozbyć się stąd turystów, bo jednak wszędzie są znaki i zakazy, że nie powinno się tutaj wchodzić. No ciekawie. Nie wiem, czy ja tędy wyjdę. Może wyjdę. Tu jest chyba przesmyk do tego drugiego hotelu. Tak jest.
Warto było się tutaj pojawić. Na pewno było to niesamowite doświadczenie. No a ja powtórzę jeszcze raz, jest to ostatni moment, żeby urbexowo doświadczyć tego miejsca. Zanim tutaj przyjechałem, to czytałem informację, że coraz trudniej jest dostać się do tych opuszczonych budynków przez prace, które się rozpoczęły. No i wygląda na to, że do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku to miejsce będzie wyglądało znacząco inaczej. Pewnie inwestycje nie zostaną jeszcze wtedy dokończone, ale one już będą w pełni trwały.
Nowe Kupari może stać się jedną z najbardziej atrakcyjnych lokalizacji turystycznych w tym regionie. Chorwackie biuro architektoniczne trzy L H D przygotowało projekt, który nawiązuje do pierwotnego charakteru. Historyczny Grand Hotel ma zostać odrestaurowany, a w miejscu pozostałych hoteli, które niebawem zostaną zburzone, powstaną nowe. I niewykluczone, że jeden z nich będzie funkcjonował pod prestiżową marką Four Seasons, bowiem za realizację odpowiada Hotel Properties Limited, zarządzający tą siecią hoteli.
Już właściwie nie będzie takiego śladu po tej historii z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku i nie będzie tego można doświadczyć poprzez obecność w tych budynkach, które wówczas zostały zniszczone. Jeśli ktoś trafił na mój kanał dopiero za sprawą tego urbexowego filmu, przede wszystkim zachęcam do obejrzenia ostatniego filmu z Dubrownika, w którym pokazuję miasto i okolice. No i też zapraszam do obejrzenia wcześniejszych filmów. Będę również wdzięczny za docenienie mojego wysiłku, czy to subskrypcją, komentarzem, czy lajkiem. Na pewno pomoże, by te filmy się jeszcze poniosły do troszkę większego grona z mojego skromnego kanału. No i będzie motywacją do tego, żeby jeszcze coś stworzyć, no bo przypominam, że nie jestem youtuberem na pełen etat, więc, e, tworzę ten kanał bardzo, bardzo hobbystycznie. Ja już Wam teraz dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał, że było to ciekawe nie tylko dla osób, które interesują się urbexem. Dzięki za obecność na kanale. No i mam nadzieję do usłyszenia niebawem.